Witajcie kochani! Zapraszam Was dzisiaj na filmik, w którym przetestujemy sobie nowości marki Paese, które ostatnio pojawiły się na rynku. I mamy tutaj, słuchajcie, wysyp paletek cieni do oczu. Ja mam oczywiście dwie, będziemy sobie testować jedną na jednym oku, drugą na drugim i zobaczymy, jak te cienie się u mnie sprawdzą. Dodatkowo ostatnio została wypuszczona współpraca Paese i Krzyszkowskiej, gdzie mamy, słuchajcie, produkty do mokrego konturowania. Mamy dwa bronzery, trzy róże oraz jeden rozświetlacz. Zobaczymy, jak się u mnie sprawdzą. Mam jeszcze parę innych produktów, a wśród nich na przykład nowy podkład Maybelline o nazwie Instant Anti-Age Perfector. Zobaczymy, jak się u mnie sprawdzi, także jeżeli Was taka tematyka również ciekawi, no to oczywiście musicie ze mną zostać. Rozpoczynajmy. W ostatnim czasie Paese naprawdę mocno poszalało, bo wypuściło dosłownie chyba z sześć takich właśnie mini paletek, czwóreczek kompaktowych. Ja, słuchajcie, mam dwie z nich, a mianowicie zero trzy Coffee Break, które jest no takie bardziej neutralne, moim zdaniem na co dzień w takiej chłodnej e, tonacji, szczerze mówiąc bardzo mi się podoba, jak wygląda ta paletka. Oraz zdecydowałam się jeszcze na zero cztery Tropical Orchid, która już totalnie uża, uży, o, uderza bardziej w takie fioletowo-bordowe tony, ale też mamy tutaj taki twist jakiś miedziany, także mega, mega do mnie przemówiła. No i słuchajcie, będziemy je dzisiaj testować. Ja za te paletki zapłaciłam trzy dyszki za jedną, nie wiem, czy to była jakaś promocja, czy nie, ale uważam, że to jest naprawdę spoko cena jak za taką paletkę, która też się wydaje taka bardzo solidna, jeżeli chodzi o opakowanie. No i dobra, słuchajcie, robimy w takim razie swatche i zobaczymy, jak te paletki będą wyglądały. Tak wyglądają swatche. Tutaj mamy swatche z paletki zero trzy, a tu z zero cztery i muszę Wam powiedzieć, że tak, maty wydają się być trochę suche, ale tak jakby o niczym to nie świadczy. W ogóle kolorystyka jest bardzo ładna. Szczerze mówiąc, jestem totalnie zakochana w tym odcieniu z paletki zero cztery, który z mojej perspektywy, jak stoję teraz z boku, jest totalnie złoty, natomiast on jest takim pięknym duochromem, mm, też się tak jakby mieni na takie bardziej e, miedziane i bardziej z-, takie różowe tony, naprawdę jest bardzo ciekawy. E, tutaj jest bardziej klasycznie, ale też jest bardzo ciekawie. Jako bazę pod cień jak zwykle nałożyłam mój ukochany korektor z Too Faced Born This Way i lecimy w takim razie z tą paletką zero trzy. I tak, najpierw wezmę sobie ten cień, ten taki pośredni brąz, albo jaśniejszy brąz w sumie. Tutaj nie ma za wiele tych brązów, mamy dwa do wyboru, <laughs> także jest jaśniejszy i ciemniejszy. No i tak, zobaczmy, jak ten oto gagatek tutaj będzie się u mnie układał. Właśnie jestem ciekawa co do suchości jakby tych cieni, bo to nie zawsze jakby ym, świadczy o tym, że coś będzie z nimi nie tak. Są też cienie takie suche, z którymi dobrze mi się pracuje. No i tak, tutaj, jeżeli chodzi o początek, to widzę, że ten cień będzie się fajnie blendował. Jakby tutaj, zobaczcie, parę dosłownie ruchów i to jest właśnie taka konsystencja, że ten cień się rozblenduje w trzy sekundy. Myślę, że będzie się trochę wytracał, jak będę dokładała tego ciemniejszego, ale zaraz się okaże. Na razie wydaje mi się, że jest dobrze. Miałam rację, słuchajcie, co do blendu jest naprawdę rewelacyjnie i zobaczcie, ja użyłam tylko jednego cienia. Mam wrażenie, że tak jakby jest ten taki gradient już zrobiony, także bardzo fajnie się zachował, ale od razu Wam powiem, że słuchajcie, on jest bardzo chłodny, także trzeba to mieć na uwadze i tak jakby u niektórych może nawet wyglądać trochę brudnawo, ale na razie jest ok. Słuchajcie, teraz chciałabym wziąć ten ciemniejszy odcień i zobaczyć właśnie, jak one się będą ze sobą łączyć, te kolory.
Jestem mega ciekawa, co tu się wydarzy. Czy w ogóle będą od siebie tak szczerze mówiąc się różnić? Bo tutaj tak jakby po roztarciu mam wrażenie, że zobaczcie, trochę ten odcień się zamienił w ten, nie? Jakoś tak jest bardzo chłodny, ale to bardzo chłodny. Ten niemalże wydaje się być takim, taką grafitową, lekką czernią. No dobra, ale z drugiej strony też się ładnie blenduje, nie można mu tego odmówić. No i przyciemnił mi tutaj sytuację, no. Także wydaje mi się, że zachował się spoko. One tak naprawdę już można powiedzieć, że są ze sobą niemalże połączone. Ja oczywiście jeszcze tutaj to dopracuję, bo chcę właśnie zobaczyć, czy one się będą dobrze łączyły. Ale wiecie co, wydaje mi się, że naprawdę nie ma większego problemu. No, pod tym kątem jest naprawdę spoko. Teraz czas na błyski. Słuchajcie, będę go nakładała bez N Y X Glitter Primera, po prostu just like that palcem, tak jak najbardziej lubię. No i zobaczymy, co on tutaj mi zrobi, no. Dobra, ja już widzę, że jest, jakby ten kolor jest bardzo ładny. I on ma, kurczę, taki odcień, taki trochę... On jest chłodny, ale ma jakby cieplejszy odcień. Boże, czy to ma sens? Co ja mówię, jest taki troszkę bardziej brzoskwiniowy, jeżeli miałabym być szczera. Ale no ma piękny odcień i bardzo ładnie się błyszczy. Także mam wrażenie, że nawet mając takie dosłownie cztery cienie, możemy zrobić sobie taki bardzo ciekawy e, makijaż. Także spoko. No ładnie to wygląda, nie? Bo musicie przyznać. Taki bardzo klasyczny, ale z drugiej strony nie do końca. Mam wrażenie, że tutaj jakbym mogła coś zmienić w tej paletce, to właśnie to, żeby te dwa cienie się od siebie troszeczkę bardziej różniły. No, tak kolorystyko, wtedy byłoby tak moim zdaniem troszkę bardziej jakby ciekawie. Yy, dobra, słuchajcie, tutaj jeszcze postaram się, no, znaczy postaram się, zrobię to po prostu, <laughs> nałożę ten taki najjaśniejszy beżyk tutaj jakoś w to miejsce, żeby trochę rozświetlić sytuację. No i on jest jakby okej. Na swatchu, szczerze mówiąc, jakby ciężko w ogóle było go zeswatchować tak, żeby był jakkolwiek widoczny, ale no jakby jest taki spoko beżyk, mi się wydaje, więc jakby jest okej. Dobra. Przechodzimy w takim razie do drugiego oka. Tutaj z kolei zaczniemy od tego najciemniejszego odcienia, który nałożę w zewnętrzny kącik. On będzie moim cieniem bazowym, potem go będziemy rozcierać tym boskim fioletem. Szczerze mówiąc, to jak on mi pasuje do bluzki, jakby I'm dead. Dobra, bardzo ładny odcień, już widzę. Znaczy ja kocham w ogóle takie fioleciki. Jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, że to jakby to jest kolor, do którego bije moje manchisowe serce. I tak, rozkładanie się jest bardzo podobne co przy tym pierwszym. Widzicie, on tak jakby nie robi od razu takiej super powierzchni. Tu trzeba go dokładać, ale da się go dołożyć, no i wtedy wszystko jest git. Także rozcieram go jeszcze i zobaczymy, co tu się wydarzy. Dobra, wygląda to bardzo sympatycznie i tak samo, słuchajcie, to jest tylko jeden cień. Także wydaje mi się, że naprawdę daje radę. I bierzemy teraz tego przepięknego lawendzioszka, którym będziemy rozcierać to, co tutaj zostało zrobione.
Wydaje mi się, że to może tak fajnie właśnie zmiękczyć ten make-up. Uuu, już mi się podoba. Już mi się podoba. Dobra, tutaj wyciągniemy sobie jeszcze ten makijaż, zrobimy kocie oko. A co? No nie no, pięknie, słuchajcie. Zobaczcie, łączą się ze sobą idealnie. I ten kolor jest po prostu boski. Absolutnie boski. Nadszedł najwyższy czas, żeby nałożyć teraz tę błyszczącą boskość na moje powieki. Już nie mogę się doczekać, bo naprawdę ten cień robi robotę. Złoto, różowo, brzoskwiniowy ideał po prostu. Dobra, nakładam go paluchem, tak jak po drugiej stronie. Mhm, jas. Widzę go i go doceniam za to, co zrobił u mnie na powiece. Słuchajcie, wygląda to bardzo ładnie i tak mega jakby ciekawie. Tak na żywo, znaczy nie wiem, mam nadzieję, że kamera jakby będzie w stanie to oddać, ale to jakby widać to duochromowatość i wygląda to po prostu wspaniale. Odnośnie jeszcze tego tutaj odcienia, którego jeszcze nie użyłam, tego jasnego, wiecie co, bo on tak jakby, on nie jest ani błyszczący, ani nie jest matowy. On ma w sobie taki, taką lekką satynę, o, tak jak możecie tutaj zobaczyć u mnie na dłoni. I wiecie co, ja tak nie do końca jestem fanką jednak takich, takich odcieni, bo dla mnie tak, ni to mat, ni to błysk, to takie... Takie nie wiadomo w sumie co, więc wolałabym, żeby zdecydowanie tutaj był właśnie jakiś taki, nie wiem, fajny, jasny błysk, żeby móc go tutaj na przykład nawalić wewnętrzny kącik. No to by była po prostu kraina szczęśliwości. No ale niestety tak nie jest, także wezmę teraz e, jakiś pędzelek bardzo milutki, niech będzie ten. I nałożę go troszeczkę w sam tutaj wewnętrzny kącik, żeby go jeszcze dodatkowo rozświetlić. Zaraz zobaczymy, czy coś będzie w ogóle widać. No dobra, no widać jakby ten taki fajny satynowy połysk, ale ja jakoś tak wolę zawsze w tym kąciku przejść tak extra mile trochę do przodu i nawalić coś takiego bardziej, no spektakularnego. No natomiast nie mogę powiedzieć, że jest, wygląda jakoś źle. Ogólnie uważam, że tak jakby te dwie paletki naprawdę dały radę w robocie. I tak, co do osypu, słuchajcie, żebym nie gadała głupot, jego w ogóle nie ma. Jakby kompletnie nie mam żadnego osypu ani z błysków, ani z matów. Przechodzimy teraz do podkładu, którym jest Instant Anti-Age Perfector four in one Glow Makeup. I tu jest, słuchajcie, napisane, że to jest tak: primer, concealer, highlighter i B B cream. Okej, zaraz zobaczymy, czy tak rzeczywiście będzie. Od razu mówię, że jakby widać chyba czarno na białym, dosłownie, że nie trafiłam z odcieniem, co jest dla mnie trochę szokujące, bo to jest, jakby nazwa tego odcienia to jest jeden i pół Light Medium. Czy to jest light medium? I don't freaking think so. No ale dobra, nieważne, słuchajcie, ten produkt w ogóle kosztuje mniej więcej, z tego co widziałam, pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych w internecie, coś takiego i jest to totalnie taki starszy, znaczy młodszy braciszek tego korektora, który wyglądał bardzo podobnie, jak on się nazywał, też to chyba Anti-Age Eraser czy coś takiego, już nawet nie pamiętam, bardzo go lubiłam, także mam nadzieję, że ten też będzie fajny. I słuchajcie, On ma tak, ujednolicać skórę, roz, roz, trochę rozświetlać. Z tego co widzę właśnie, on ma w sobie takie mini pigmenciki rozświetlające, także jestem bardzo ciekawa, jak on będzie u mnie wyglądał. Dobra, otwórzmy tego gagatka i kręćmy. They see me rolling, they hating. Dobra, czekam. Where are ya? Dobra, już aż zaczęłam, o, bounce'ować do tego rytmu. Słuchajcie, jest. Jest tutaj. Zobaczmy w takim razie, jak on będzie wyglądał na słoczyku. No, jest ciemny. Jesteś ciemny, ziomuś, niestety. Także u mnie <laughs> może być ciężko. Aż się nawet zastanawiam, czego czymś nie rozjaśni, bo tak jakby on jest dobrze, dobry dla mnie na dłoni, ale tutaj... No nie bardzo. Dobra, zróbmy jednak tak. O mój Boże. Dobra, słuchajcie, ja chyba będę... Nie, dobra, trudno, jedziemy. Najwyżej będę dzisiaj spaloną skwarą pomarańczową. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało i nakładam go na razie tak, wiecie, w takiej małej ilości. Akurat pod tym kątem podoba mi się to, że tak jakby tu się rozdysponowuje taka mała ilość tego podkładu i tak jakby można go teraz fajnie wklepać. Czekajcie, czekajcie. Gąbeczka to the rescue i jedziemy. O matko, jaki to jest glow. Straszny, słuchajcie, no jakby ja wiem, że odbiór tego produktu jest teraz cięższy, przez to, że po prostu no jest u mnie, u mnie jakieś, on nie wiem, trzy tony, niestety za ciemny, ale no postaram się to jakoś wyrównać tutaj całościowo. Natomiast dobra, skupmy się może na tym po prostu, jak on wygląda, jakie ma właściwości. Dla mnie, jakbym miała powiedzieć, na pierwszy rzut oka za mocno się świeci. Jest mocno rozświetlający i ja jakby mam skórę mieszaną, tak jak zresztą wiecie. I dla mnie to jest takie, hmm, jakby to powiedzieć, no to jest po prostu too much, bo z tego co widzę, to on głównie niemalże jakby daje glow, a nie daje jakoś tak nie wiadomo ile jakby ym, samego krycia. Cały czas te zaczerwienienia są widoczne i ja tu widzę tylko i wyłącznie właśnie taki jakby mega rozświetlony efekt. No dobra, słuchajcie, pierwsza warstwa nałożona i może jakby zdaję sobie sprawę, że tutaj mogą być głosy, że to jest tak jakby no nie bardzo higieniczne, jakby być może. Natomiast muszę wam powiedzieć, że to jakoś to jest super po prostu, bo wiecie, tak jakby ja normalnie po prostu wyciskam e, podkład, rozsmarowuję go palcem, muszę wycierać ten palec, dopiero potem wklepuję, a tutaj po prostu robicie tak jakby od razu sobie smugi jakby takim stickiem i dopiero możecie go tak jakby rozcierać, w ogóle nawet nie angażując to wszystko waszych rąk, no, nie trzeba ich brudzić, ale no tutaj krycia jest mało, no. To jest głównie rozświetlenie. Jeszcze chciałabym troszeczkę więcej tutaj dołożyć, może w tym miejscu tego produktu. Dobra, jeszcze go wycisnę troszeczkę. Come to mama. Gdzie on jest? No, o, dobra, teraz już zaczynam go widzieć więcej. Dołożę go jeszcze tutaj to, w tą moją strefę T, chociaż tutaj. No i zobaczymy, czy w ogóle tutaj to krycie się chociaż troszeczkę poprawi. No nie zauważyłam, żeby coś tu się zmieniło. I słuchajcie, pod oczy moim zdaniem nawet nie ma sensu tego nakładać, bo tak jakby, no to krycie jest takie, że ja nie będę zadowolona z tego, jak to wygląda.
Nie, to jest w ogóle jakby pod oczy moim zdaniem kompletnie nie. No ale cóż, no, dobra, załóżmy, że jest. I rzeczywiście to jest trochę jakby, zgadzam się z tym, że to jest highlighter jakby tutaj w środku, no bo zobaczcie, ten level jakby rozbłysku jest naprawdę mocny. Ale też nie mogę powiedzieć, że skóra wygląda źle. Jeżeli macie skórę, nie wiem, mm, na przykład normalną bądź suchą, to wy się możecie z tym produktem polubić. Tak jakby widać w nim takie bardzo rozświetlające, dużo takich rozświetlających pigmentów. No dobra, słuchajcie, w takim razie ja dołożę sobie korektor pod oczy, no i testujemy kolejne produkciki. Przechodzimy teraz do konturowania na mokro i słuchajcie, tutaj właśnie P S D i Krzyszkowska poszalały, bo muszę Wam powiedzieć, że te produkty, które wypuścili wspólnie, no mnie złapało za serducho, nie powiem. I zobaczcie, mamy takie dwa kremowe bronzery. Jeden jest jaśniejszy oczywiście, w odcieniu Sun Kissed zero jeden drugi, a, a, Tan Kissed. Co sobie wymyślam? On się nazywał Tan Kissed, ten jest zero jeden, ten jest zero dwa, czyli mamy jaśniejszy i ciemniejszy. Słuchajcie, one kosztowały mnie, dokładnie już Wam mówię, pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, ale to są produkty, które naprawdę mają dużą pojemność. To jest dwanaście gram, gramów, gramów, tak, gramów, tak się powinno mówić. Uuu, jak ja kocham, jak ja kocham fakturę. Taki niczym nienaruszony, to jest po prostu ideał. Nie. Oh no, they did not. Słuchajcie, one pachną jak mamba. I to taka truskawkowa. Jezus Maria! W życiu się nie spotkałam, jakby żeby tak ładnie pachniały pro-, takie produkty do konturowania. Jestem serio w szoku. Dobra, słuchajcie, w takim razie zanurzam mój palec grzebalec w środku i zobaczmy sobie, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o słoczyki. Tu mamy najjaśniejszy, ten bronzer, który już widzę, że ma bardzo ładny kolor. A tutaj, po drugiej stronie, zobaczymy sobie, jak wygląda ten ciemniejszy. Mm. O, no tutaj zdecydowanie mamy... No właśnie, i słuchajcie, podoba mi się to, że to jest różnica w tych odcieniach, bo tak jakby często jest tak, że mam wrażenie, że nie do końca się różnią te produkty od siebie, a tutaj naprawdę jakby ta różnica jest widoczna. No jaśniejszy ma w sobie nawet więcej takich trochę różowych tonów, mam wrażenie, a ten totalnie jest brązowiakiem dla opalonych skór, także mega mi się to podoba. No i trzeba będzie nałożyć ten jaśniejszy na tę stronę, a ten ciemniejszy na tę. Muszę Wam powiedzieć, że ostatnio mega się polubiłam z nakładaniem bronzerów kremowych właśnie za pomocą takiego no zwykłego pędzelka z naturalnym włosiem. Także zamierzam też tutaj zrobić to w ten oto sposób. Jezu, słuchajcie, ten zapach tej truskaweczki jest tak mega wyczuwalny, że ja jestem po prostu w niebie w tym momencie. No i muszę Wam powiedzieć, że ślicznie wygląda ten bronzer. Zobaczcie, jaki Jezu, on wygląda tak naturalnie, że ja jestem po prostu martwa. Widzicie to? Jakby to wygląda totalnie, jakby to było takie załamanie na moim własnym policzku. <laughs> A jak wiemy, nie jest. Dobra, dodajmy jeszcze tutaj troszeczkę. Doklepmy gąbeczką.
No, wygląda pięknie. Naprawdę wygląda pięknie. Nałożyłam go jeszcze na czoło i wygląda po prostu bosko. Dobra, nakładam w takim razie ten drugi w ciemniejszym odcieniu. Zobaczmy z kolei, jak on tu się będzie u mnie prezentował. Też jest bardzo ładny. I da się go rozłożyć w taki sposób, że zobaczcie, jakby wygląda moim zdaniem też mega naturalnie, pomimo tego, że ma zupełnie inną jakby, ym, zupełnie inny kolor, ale pięknie się wtapia. Oba kolory sztos. Ok, produkt nałożyłam też na czoło i słuchajcie, oba wyglądają naprawdę przepięknie. Przechodzimy zatem do kolejnych produktów, a mianowicie róży, które z kolei w ogóle muszę powiedzieć, że wszystkie opakowania tutaj właśnie z tej współpracy to jest rewelacja. Tak samo pokażę Wam jeszcze tutaj na przykład same opakowania, te kartonowe, jak wyglądały. Jezu, przepięknie. Ja uwielbiam, jakby dla mnie to są takie bardzo ważne rzeczy, wiecie, opakowania i tak dalej, bo od razu tak jakby robi mi zupełnie inny vibe testowania tych produktów. No i dobra, słuchajcie, mamy tutaj dwa odcienie, przynajmniej ja mam dwa, w ogóle zostały wypuszczone trzy. I słuchajcie, pomimo że zero trzy podobał mi się bardziej niż ten zero dwa, to stwierdziłam, że chyba będzie Was bardziej interesował, także tak, tak zamówiłam, bo ten trzeci był taki bardziej zgaszony z tego, co pamiętam. I mamy tak, jedyneczkę oraz dwójeczkę, czyli mamy brzoskwinkę, wyglądającą w następujący sposób, ale to jest taka neonowa brzoskwinka, a drugi produkcik to, uwaga, malinka. Uuu, no dobra. Który teraz gdzie użyć? <laughs> Chyba wiecie co? Zamienię to. I lećmy od jedynki w takim razie, więc biorę sobie jedyneczkę. O mój Boże, jaka piękna! I to jest malina taka wpadająca w jeżynę. Też pachnie truskawką. Nie no, give me a freaking break. Rewelacja. Zróbmy sobie teraz słoczyka z dwójeczki. No, to jest taki neonik, nie? Ale nadal cały czas w brzoskwiniowym vibe'ie. Słuchajcie, przepiękne są to odcienie. Mega mi się to podoba. Więc słuchajcie, zaczynamy w takim razie od jedyneczki, który również będę nakładała pędzelkiem. Dobra. Uff. Piękny jest ten odcień. Piękny jest i słuchajcie, podoba mi się też to, że zobaczcie, to nie są produkty, które wyglądają tak mega, nie są jakieś takie super napigmentowane, znaczy są napigmentowane, ale tak jakby w taki sposób ułatwiający was, wam pracę z nimi. To nie jest taka sytuacja, że wiecie, zamoczycie pędzel i nagle jest pajac po prostu instant na, na twarzy, tylko o Jezu, to wygląda jakoś tak naturalnie, pięknie się rozkładają, nie ma jakiegoś takiego zbyt wielkiego blasku w tym, po prostu wygląda to mega naturalnie i kolor jest też po prostu, o mój Boże, no przeboski. No nie mam serio nic do dodania. Zobaczmy zatem dwójeczkę. Co tu się wydarzy?
Dobra, jakby one jakby są do siebie dość podobne na policzkach, natomiast tak jakby widać, że tutaj... Mm, no widać tę różnicę kolorystyczną. No tutaj idziemy bardziej w brzoskwinie, a z drugiej strony mamy zdecydowanie bardziej moim zdaniem taki właśnie różowo-malinowy vibe. Słuchajcie, oba wyglądają naprawdę rewelacyjnie. Mega mi się podoba. Mhm. Naprawdę good job. Good job. Bo wygląda to po prostu pięknie. I słuchajcie, teraz będziemy jeszcze przechodzić do rozświetlacza, który z kolei jest tylko jeden w tej kolekcji. Jakby nie wiem why, skoro mamy dwa bronzery, trzy róże i jeden rozświetlacz. Nie były, były dwa rozświetlacze, no ale dobra, jakby jest jak jest. I słuchajcie, ten oto rozświetlacz wygląda w następujący sposób. Zobaczmy, jak się prezentuje w środku. Hmm. Wydaje się być taki bardzo uniwersalny, może właśnie dlatego wyszedł jeden. Słuchajcie, jego cena to jest... A, ja chyba nie powiedziałam, ile róże kosztowały. Róże kosztowały po czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, a rozświetlacz kosztował... Czym ja tam napisane? A nie, też czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. Także to jest taka sama cena. Okej. Zanurzmy w niego palce. O, dobra, tu już konsystencja jest inna. Taka bardziej, ta, tamten, ym, tamte róże i tamte bronzery są bardziej zbite, a ten już taki jest bardziej w formie musu i czuję, że to może być dobre... Mhm. Dobre podejście. O mój Boże. Mhm, jas. Dobra, chcę go już mieć od razu na sobie. Tutaj z kolei ten produkt będę nakładała gąbeczką, także najpierw go nakładam na dłoń, a teraz będę uderzać z gąbeczką i zobaczymy, co ciekawego z tego wyjdzie. O, Jezus, piękny jest, słuchajcie, piękny jest po prostu. Jezu, ten policzek wygląda jak milion dolców. Naprawdę, tak mi się podoba. Taki... To jest mega naturalny look. Może tak jakby teraz w kamerze wyglądać to, że te policzki są takie, wiecie, e, intensywne i że może ten rozświetlacz jest intensywny, ale wierzcie mi, że to wygląda turbo naturalnie. Ja jestem absolutnie zakochana właśnie w tym, jak to tutaj u mnie wszystko wyszło. No zgrywa się to ze sobą po prostu perfekcyjnie. Jezus Maria, ideał. No nie no, muszę Wam powiedzieć, że to jest bardzo przemyślana kolekcja. Naprawdę, widać, że tutaj się zajmował tym ktoś, kto yy, zna się na make-upie i wszystko przewidział. Także no po prostu wyglądam cudownie w tym momencie. Jak widzicie, w międzyczasie nastąpił spory upgrade mojej twarzy. I słuchajcie, w międzyczasie też zrobiłam makijaż ym, tymi cieniami na dole, które tak naprawdę powtarzałam w tej samej sekwencji, także stwierdziłam, że nie chcę Was zanudzać. Tak samo dobrze się mi z nimi yy, działało, także jakby tutaj się nic nie zmienia. I słuchajcie, już ostatni produkt, który będziemy dzisiaj testować, to uwaga, yy, Błyszczyk, który ma odcień zero jeden Glassy. Uuu, myślałam, że Classy, to jest jednak Glassy. I słuchajcie, nie wiem ile kosztuje, bo dostałam go chyba za darmożkę do zamówienia. Pachnie, o mój Boże, on pachnie identycznie jak te wszystkie produkty do konturowania. Mmm, truskawik z poziomiks, ideał. W ogóle jest taki lekko brzoskwiniowy i ma w sobie dużo takich pięknych drobinek, które no właśnie są takimi, tak opalizują na różowo troszeczkę, ale są też trochę brzoskwiniowe. Zobaczcie z bliska. Mam nadzieję, że będzie to widać. Te drobinki są takie naprawdę bardzo subtelne i wydaje mi się, że uniwersalne. Nie będą się jakoś mega wybijać, a mogą dać dodatkowy blask. Na podstawę z konturówki nałożę teraz ten błyszczyk. I zobaczymy, jak on tutaj będzie u mnie wyglądał. Hmm. Dobra, konsystencję ma taką, e, powiedziałabym bardziej bogatą, ale tylko trochę olejkową. Nie jest to taki produkt, który zupełnie się nie klei. On jakby minimalnie się klei, ale to jest taki dla mnie level totalnie do zaakceptowania, także jakby e, dla mnie luz. I tak, co, co do tego jak wygląda, słuchajcie, wygląda przepięknie, tak mega świeżo, mega tak wiosenno-letnio. Mm, szczerze mówiąc, dla mnie ideał. Czy widać drobinki jakoś bardzo? Nie widać ich bardzo, ale tak jakby od razu moje usta jakby są takie jeszcze bardziej soczyste. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle, także przechodzimy do podsumowania. Podsumowanie jak zwykle przeprowadzę chronologicznie, a mianowicie od paletek cieni z Paese. I słuchajcie, muszę Wam powiedzieć, że to są naprawdę bardzo fajne, kompaktowe cienie. I tak, jeżeli chodzi o samą aplikację, to naprawdę muszę Wam powiedzieć, że tak jakby nie mam się do czego przyczepić kompletnie. Jeżeli chodzi o maty, tak samo jeżeli chodzi o błyski. Ogólnie uważam, że jakby i jeden i drugi makijaż wyszedł naprawdę bardzo, bardzo ładnie i dobrze się w nich czuję. Jedyne, co tylko muszę powiedzieć, to to, że podoba mi się na pewno ta paletka bardziej, ta czwóreczka, ponieważ wydaje mi się, że można zrobić taki ciekawszy, bardziej wszechstronny makijaż. Tutaj troszeczkę te dwa cienie się za mało od siebie różnią według mnie i tak jakby, no, wygląda trochę tak, jakbym wykonała makijaż dwoma cieniami tutaj, więc no tutaj mogłaby to być troszeczkę większa wszechstronność, ale oczywiście to jest moja subiektywna opinia. Wam się może podobać co innego, natomiast muszę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o samą pracę, naprawdę rewelacja. Trzy dyszki za taką paletkę to jest moim zdaniem naprawdę dobra cena, także zróbcie z tą informacją, co chcecie. Słuchajcie, idąc dalej, jeżeli chodzi o ten produkt, no czuję się zaciekawiona, bo muszę Wam powiedzieć, że teraz, nawet pomimo tego, że jakby totalnie to nie jest mój kolor skóry, ale wydaje mi się, że gdzieś tam jakoś to wyprostowałam, to naprawdę czuję, że jakoś podoba mi się, jak wygląda moja skóra. Już po przypudrowaniu, już po jakby ogarnięciu takim troszeczkę, żeby ją bardziej zmatowić, moim zdaniem skóra wygląda bardzo ładnie, natomiast od razu Wam mówię, że tutaj krycie jest znikome. To jest raczej takie, no po prostu minimalne, minimalne wyrównanie kolorytu z ogromnym rozświetleniem. Tak bym to opisała. Moim zdaniem jako korektor, no ten produkt się nie do końca nadaje, chyba że na przykład nie lubicie tak jakby jakoś mocno zakrywać okolicy pod oczami, to może Coś to dla Was jakby zrobi fajnego. Dla mnie nie zrobiło to nic fajnego, także pod oczami nawet nie chciałam go używać, po prostu on by nie dał mi tego, co chcę i bym była sfrustrowana. Natomiast na skórze, słuchajcie, wygląda fajnie. I też jakby dobrze się łączył z pozostałymi, z pozostałymi produktami i kremowymi, i tymi sypkimi. Naprawdę jakby dobrze mi się sprawdził. Więc jeżeli lubicie duże rozświetlenie, no to myślę, że możecie się na niego skusić. I tak, przechodzimy teraz do, słuchajcie, och, matko jedyna, cudownych, najcudowniejszych bronzerów w kremie, które po prostu i z jednej strony, i z drugiej strony wypadły moim zdaniem rewelacyjnie pod względem i blendowania, i nakładania, i kolorystyki, no to po prostu dla mnie to są bronzery idealne. Ja nie mam im absolutnie nic do zarzucenia. Dają taki leciusieńki efekt takiej kremowości na skórze. Coś wspaniałego, po prostu strzał w dziesiątkę. To samo muszę powiedzieć, jeżeli chodzi o róże. Nie dość, że o, czekajcie, zamienię, żeby było tak jak po której stronie, który mam. Kolorystyka, rewelacja. Pomimo, że teraz jakby nie powiem, one po tym jak się ułożyły u mnie na skórze, wyglądały się dość podobnie. Jakby ja widzę, że tutaj jest więcej tak jakby tych takich różowych, malinowych tonów, tutaj trochę więcej brzoskwiniowych, mam nadzieję, że Wy też to będziecie widzieć. Natomiast one wychodzą dość podobnie, na to, ale jakby rozkładały się bosko. Łatwo, sunęły po prostu po skórze, łączyły się z innymi produktami, miało taki, dają właśnie taki lekki glow na skórze, wszystkie te produkty w ogóle wyglądają turbo naturalnie, także jeżeli lubicie taki efekt, to naprawdę koniecznie po nie się wybierzcie, skuście, bo są po prostu wspaniałe i moim zdaniem też pigmentacja jest taka nieprzesadzona, znaczy idealna, no co ja to mogę więcej mówić. I jakby creme de la creme, ostatni już produkt, rozświetlacz, który ma troszeczkę taki bardziej mm, płynną może konsystencję niż te poprzednie produkty. Tak samo, słuchajcie, jakby level tego, jak on wygląda na mojej skórze, ja tutaj jestem dead and gone. Po prostu ledwo tu siedzę, mam ochotę wyjść i pokazać się wszystkim absolutnie na świecie. Także zaraz zrobię jakąś transmisję chyba, żeby wszyscy oglądali to, jak pięknie wygląda moja skóra. I to jest taki blask właśnie też turbo naturalny, tak jakby po prostu ta skóra jest taka rozświetlona, taka napita od środka, taka nawilżona. Mm, coś wspaniałego, naprawdę. To trio, czyli któryś z tych bronzerów, róż i rozświetlacz, to jest absolutny must. Naprawdę, mówię to Wam serio, jakby z czystym sumieniem i sercem. I ostatni już produkt, a mianowicie ten błyszczyk do ust, bardzo spoko. Naprawdę, wygląda ślicznie, jest taki mega naturalny, nie jest jakiś klejący, ładnie okleił te usta, jakby te drobinki jeszcze dodatkowo dają taki, taki glow, takie rozświetlenie, także słuchajcie, strasznie mi się to podoba. I ogólnie muszę stwierdzić, że naprawdę udany test. Mm, jeszcze zrobimy oczywiście sobie test trwałości, zobaczymy, jak to się wszystko u mnie utrzyma, ale na ten moment naprawdę wydaje mi się, że, że przebiegło to bardzo fajnie i mamy w tym momencie, słuchajcie, godzinę siedemnastą sześć, czyli rozpoczynamy test trwałości, a Wy w tym czasie dajcie mi znać, który z tych produktów albo najbardziej Wam się spodobał, na który jakoś najbardziej jesteście napaleni, bardzo jestem tego ciekawa i też dajcie znać, które oko bardziej Wam przypadło do gustu, a my widzimy się już za chwilę. Jest godzina dwudziesta druga czterdzieści i zaczynamy podsumowanie. Słuchajcie, muszę Wam powiedzieć, że jestem w ciężkim szoku tego, że tak naprawdę ten podkład mi się jakoś nie wyświecił specjalnie. Moim zdaniem jakby wygląda naprawdę dobrze i tak jakby widać, że trochę tu jest sebum, ale naprawdę jakby to nie jest nic takiego, co by wzmożyło jakieś moje takie, yy, jakiś mój niepokój, jeżeli chodzi o to, jak wygląda moja twarz. I słuchajcie, yy, Jeżeli chodzi o same produkty do oczu, to muszę Wam powiedzieć, że tak, tutaj widać, że troszeczkę mi się zebrały te błyski, tak, ale tak dosłownie minimalnie, także wydaje mi się, że jakby on się, tutaj to się bardzo dobrze utrzymało, nie ma żadnego problemu. Natomiast jeżeli chodzi o konturowanie, słuchajcie, wszystko wygląda identycznie, jak je zostawiłam, także rewelacja i trwałość dodatkowo idzie w parze z jakością, także czego chcieć więcej. Błyszczyk nadal mam jeszcze na ustach, także to, to sprawiło, że jestem, szczerze mówiąc, w szoku. Słuchajcie, no super test, tyle mogę powiedzieć, także mam nadzieję, że ten filmik przypadł Wam do gustu. Jeżeli tak, to zostawcie proszę kciuka do góry albo dajcie mi suba, będzie mi mega miło i mam nadzieję, że już niedługo widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki!